Zapraszam na śniadanko w 7 minut, tak zdrowe, że jak je zjesz, to wypiszą cię z listy NFZ. Jest tutaj jajeczniczka, tak trochę leisto zrobiona i tym razem dodałem do niej cheddar, żeby troszeczkę podbić ilość tłuszczu i kaloryczność. Kto sprytny zauważył, że na tej jajeczniczce coś leży. A co to jest? A jest to, moi drodzy, kimchi kiszonych specjałów japońskie, które nam doda tutaj wyrazistości, intensywności i odrobinę pikanterii. Czy wy zawsze też to robicie? Jest pikanteria. I to już była solidna porcja bakterii probiotycznych, których jeszcze więcej jest tu. Teraz gwóźdź programu, moi drodzy, wróciła papryka kiszona, czyli jedna z moich ulubionych kiszonek, tych mniej klasycznych. Proszę bardzo, jak ona się prezentuje. To danie będzie tak zdrowe, dlatego że nie dość, że kimchi ma unikalny szczep bakterii kwasu mlekowego, którego nie ma w innych kiszonkach, to jeszcze papryka jest jednym z warzyw, które zawiera najwięcej witaminy C. Wiedzieliśmy o tym? No i cyk, bierzemy sobie parę kawałeczków. Gotowe? Próbujemy. To pierwszy raz w tym roku, jak spróbuję paprykę kiszoną, bo jej nie było długo. Sezonową jest kiszonką. Pyszna jak w tamtym roku. Jest trochę miękka, co prawda, bo taka jest struktura papryki, ale to jest idealne warzywo do kiszenia, bo tutaj ta słonawo-kwaskowata wersja smakowa idealnie pasuje. Sztosik. A jajeczniczka z kimchi jak wyszła Bartusiowi? Buonissimo, ragazzi. Na kiszoneSpecjały.pl zapraszam po te rzeczy. Jajeczniczkę nie, ale kimchi i kiszoną paprykę tak.